Cześć wszystkim, z tej strony Junior i witam was w kolejnym odcinku z gry G T A cztery The Lost and Damned. I zaczynamy misję, znaczy no, zaczynamy odcinek od S M S-u. Czekaj, bo od kogoś dostaliśmy... Aha. Od Jima, czyli... Coś się szykuje. Eee, ogólnie co, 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 co? A, no, ostatni weekend był Grand Prix Kataru. Mm, w sumie ciekawe dla losu mistrzowskiego. No ale dobra, jedziemy do Raya Boccino najpierw. I zobaczymy się tam u niego na miejscu oczywiście. No i hop siup, jesteśmy u Raya. Tylko, tylko ja się boję, że... Mm, no. Że będzie zasadzka.
Well, look who it is.
Hey.
How you doing, tough guy?
What's your problem?
No wiadomo jakie.
Told you not to get too fucking clever.
What? Oh, you gotta be kidding.
No właśnie.
Start walking.
Powiedział stop walking, a mówi idź.
Downstairs.
To co ciekawe to my.
Okay, I'm going.
That's right.
O kurwa.
Gentlemen.
What the fuck is going on here?
Fucking hell! Stop that shit, asshole! Anything yet? Nah. Burn him again.
Oła, jak boli.
Where's my fucking stuff? You see, Genius over here would rather get creme brulee before he dies. Hopefully you ain't so stupid. Where's my stuff?
I don't know what you're talking about.
Fuck you!
Ugh.
What are you, fucking deaf?
Ugh.
Where's my fucking stuff?
I don't know.
Who do you think you're bullshitting?
A bullshitter.
That's funny.
No.
You're gonna have to cut that shit out, Ray. It's not fucking cool.
No przecież się pozbył.
I fucked Ashley, my friend, and now I'm gonna fuck you. Where's my fucking stuff?
Fuck off, Ray.
Pozbył się przecież tych.
Go ahead.
Aha. No i dorwał. Ale ciekawe skąd.
Drop that fucking gun, goon!
Szkoda, że wcześniej nie mógł.
No! I'll cut him! No. Oh, oh. I get the, get the, back the fuck up!
O.
Back up! Go ahead.
Ale sprytnie.
Go ahead. Go ahead, run like a couple of girls. Billy was right about both of yous. Backstabbing fools. I got guys in every corner. Where you gonna go?
Wow, wow.
See you later!
Zobaczymy się później.
I'm gonna go get the fucking brothers.
Jeżeli będą ścinki, to przepraszam bardzo. Nie wiem właśnie. A w sumie może dlatego, że w tle film wrzucam na YouTube'a z wyścigu W R S.
I don't like this. Let's go.
Calculating route.
No i to było na tyle.
Two hundred yards.
Zamiast jechać z Jimem, to jedziemy do Ashley od razu. Tak o, bez powodu. Ty, w sumie to już może, to już będzie końcówka tak naprawdę gry, to już może
Turn left.
ten odcinek. Ty właśnie, kurna ma się tu.
Fifty yards. Turn.
Ale jestem kurwa genialny po prostu. No. Dobra, powiedzmy, że tam z pięć minut opóźnienia.
Please make a U-turn when safe.
Bo znowu nie włączyłem timera. Bo że z, y, z F jeden dwa tysiące siedemnaście to tego problemu nie mam, bo wiem, ile tak wyścig trwa.
Four hundred yards.
Chyba że jechałbym w dwunastkę, albo trzynastkę, albo czternastkę na damage modzie i to jeszcze w Monako.
Turn right.
No to wtedy to już, y, to już byłoby ciężko oszacować, ile wyścig by trwał.
Turn left.
Aha, dobra. Się tak zastanawiałem dlaczego.
Turn left.
W ogóle do omówienia będzie teraz Grand Prix Kataru, któremu
In one mile, turn
można powiedzieć, że wyś-, to był wyścig kilku, powiedzmy, momentów, ale bardziej głównie, to w sumie głównie jednego, czyli no yy, pit stopów tak naprawdę, bo przecież yy, na dziewiątym, czy na którymś okrążeniu Hülkenberg odpadł po kontakcie z Gaslym i był safety car. I wszyscy zjechali, oprócz właśnie McLarenów. Co no właśnie, co potem się no przyłożyło na tym, że no właśnie Max wygrał wyścig. Tylko no najgorzej chyba z tego wszystkiego, z tego no, z tego błędu strategicznego wyszedł no Lando Norris właśnie.
yards. Turn right.
Ale właśnie. No niby, o właśnie, aż się dzwoni.
Hot damn, baby girl. Your friend Ray ain't so friendly.
Johnny K, you're all right. I'm sorry, sweets. I think Ray sent some guys after you.
Of course he has, baby.
Aha.
Thanks for the heads up. Meet me outside the house, okay? I'll be there if I'm still walking.
I'll wait, baby.
Wykończ, zabij nasłanych przez siebie, zanim oni wykończą ciebie. Co ja tam piszę? Dobra, możemy w sumie wezwać tego. Klej, wsparcie. Dobra, wezmiemy nasze wsparcie. Od razu.
Clay, Matt, what would you do if you had an unknown number of mobster hitmen on your tail?
Shit, I'd call me. Then I'd lead those suckers over to, uh, Carnegie Avenue, maybe? Then I'd hope to hell my friends was waiting for me.
No i super.
Welcome to the party, motherfucker!
Ja myślałem, że na motocyklach czy coś.
Bring it, you pussies!
O, kolejni jadą.
How much is Ray paying you to kill me?
Tylko pytanie, czy, czy chłopaki...
You think you're tough guys? Come on!
To fakt, co się dzieje z motocyklem? Co jest? Bo normalnie... No, w sumie wypadek Hülkenberga może wpłynąć na mistrzostwo. Znaczy ogólnie wpłynął na wyścig, ale też na, ogólnie może wpłynąć na losy mistrzostwa. I, i normalnie jak w Abu Zabi dwudziestym pierwszym.
You boys better be more dangerous than the... Ray, your guys are a bunch of pussies!
Tylko że to nie Nico się oberwało, jeżeli chodzi o hejt. Ale o tym wspomnę później. Bo tam wiadomo zjechali. Tam McLareny próbowały tam odrobić to, co straciły. Coś tam się udawało. I tam Antonelli tam z Sainzem jechali, tam Sainz na trzecim, Antonelli na czwartym. Mogło się tak skończyć.
Sorry! Your friends die!
Tylko fajnie, że... Hmm, fajnie, że ten, ten i Clay jeszcze nic.
Calculating route.
Dobra, udaj się na spotkanie z Ashley.
Ten yards. Turn left.
I czekaj, czekaj.
Turn.
A, o Antonelli i Sainz gadałem.
Turn.
Normalnie tam Norris się do niej zbliżał i Antonelli tam bronił się przed Norrisem i mogło się tak skończyć, że Norris dojechałby na piątym, ale mm, tak w pewnym momencie to wyglądało, jakby Antonelli tak z dupy przepuścił Norrisa, ale właśnie, yy, potem jak z chłopakami z wylewów zauważyliśmy, że nagle strata zrobiła się do trzech czy tam czterech sekund, więc y, coś musiało się stać, w szczególności, że chyba coś tam jakieś była gadka o problemach właśnie, więc no.
Turn. Yard. One. Right. Turn left.
Ale to tak ja skończę.
What's going on?
I'm sorry.
Which bit?
For everything. He, he told me everything. Me and Ray ain't friends no more.
Uh,
No, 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 tak, za, za trochę niuch, niuch by sprzedałaby.
I got some bad news. Jim, he ain't...
O nie.
oh no. Oh man, not Jim. <sighs> Fuck this.
Dorwały go.
Angus is crippled and Billy gone insane. Now Jim's dead. I guess that's what they call payback.
You got me.
I don't got you. Crystal got a got you, babe.
Johnny, I'm gonna quit.
Nie zostawiła.
Yeah, and I'm an idiot believing in your bullshit all this time.
It ain't your fault.
It's my fault I'm a fucking moron.
I'm gonna go to rehab, straighten myself out. Anyhow, he, he told me
Jeżeli ktoś grał w G T A pięć, to chyba wie, jak będzie tak naprawdę.
Yeah? Why shouldn't I kill you?
Why bother? I'd be Better off dead.
Ale szkoda, że w G T A pięć yy, Losi są wrzuceni do tego samego wora, co Ballasi i ci z Mayweather, jako ci najgorsi.
What are you talking about? That a backstabbing mob guy who wants to kill me ain't the problem here?
Przecież myśmy teraz z nimi, no, wiesz, mieliśmy z nimi fabułkę normalnie.
Name is Billy. Ray, it turned out that Billy was trying to poison him against you, and now apparently Billy's going states. He's gonna he's gonna blame you. I'm sorry.
Well, what now?
You gotta get someone to help you. Maybe that congressman.
Maybe.
O właśnie, no dobry pomysł.
Go on and get out of here.
Przynajmniej chociaż raz.
Okay?
You're speaking a foreign language to me now, lady. Now get the fuck out of here.
No widać, że go na, na litość go bierze. Oj, biedny Jim. No i dobra. Skończymy ten, bo na razie nic nie ma, żadnych misji. A w sumie zobacz, wejdziemy sobie do środka i zobaczymy. Bo gadałem teraz o Antonelli, że Adam się bronił. A, że ten.
Hey there. Did you see that deadbeat chick?
Że normalnie puść...
What a dick.
Wyglądał jakby puścił.
You should drink that.
Ale właśnie najgorsze było tym wszystkim to, że mm, po wyścigu spłynęła na właśnie no, biednego, niewinnego Antonellego właśnie, więc no...
Coated with velvet. Let me sing a song for you. Yo, John! Beloved
Oho, Stubbs dzwoni teraz.
I'm not in the mood to do any killing for the supposed elite today. You're gonna have to get your own hands dirty, Stubbs.
Oh, spare me the lectures.
No.
This is important, Jonathan. Important enough for me to come down from my ivory tower and rub elbows with you blue-collar types on the wrong side of the West River. Meet me at your clubhouse. I drink single malt.
No proszę. Dobra, czyli co? Sz- Szukam tego właśnie, ale widzę, że nie ma tego. Chyba źle szukam. Bo jest ten, ta ścianka właśnie z tymi poległymi no, członkami The Lost właśnie. Ale za chuja nie mogę znaleźć. I naprawdę ja rozumiem, że że Max walczy o mistrza. Ja rozumiem, że ludzie nie chcą tak naprawdę e, Norrisa jako mistrza, bo jedynie kto chce, to tylko jego fani i mniejszość brytyjska po prostu, no Brytole w sumie, czyli ta mniejszość. Tak naprawdę, bo, bo innego wytłumaczenia nie widzę po prostu. I, i trochę, no rozumiem trochę złość, ale wyżywać się na, na kimś, kto no, no sorry, takie to wyścigi, błędy się zdarzają i wyżywanie się na kimś, no hejtowanie kogoś dlatego, że puścił, możliwe dając jeszcze szansę Norrisowi, to nie jest dobry pomysł, naprawdę. Można było się bez tego obejść tak naprawdę. Dobra, to idziemy robić misję od Stubbsa, możliwe, że Ciekawe, czy będzie to ostatnia w ogóle. No to tak wygląda właśnie.
<laughs> Nice place you got here, Johnny. Not quite sure I meet the dress code, but I think I like the smoking policy.
Dobrze, że chociaż tym razem jest ubrany. <laughs>
What the fuck do you want?
Now, is that any way to treat a friend?
Are we friends?
No w sumie?
Well, I think so.
No przecież tak, no przecież on...
You certainly see me naked.
Przecież tam załatwiał mu pewne rzeczy, a ten mu przecież tam...
You want to sit down?
You want to go fuck yourself?
Oh, not particularly. But listen, your friend, Ray, don't worry about him.
Why not?
Apparently, he and a lot of his associates under some serious observation and in the process of imploding. They'll either be dead or inside within a month or so.
No właśnie.
Best thing you can do, stay away from him.
Wiadomo jak się skończyło, przecież myśmy z nikogo się nie wzajemni.
What about Billy Ray? Yes, well, you've got a bit of a problem there, sport. He's been talking inside. Thinks he can help pin a major drug dealing ring on you and your buddy in the chair.
No proszę.
Thinks he's going into the witness protection program. And if he collars you, you'll do fifteen years, and he'll live in a condo in Arizona.
Well, I don't doubt that, Mister Stubbs, but he's on the inside.
Yeah, I know.
And there's currently very large walls and armed guards between me and him.
Yeah, well, you're a smart guy.
No w sumie to tak, to będzie ostatnia misja.
Figure something out. If you get into trouble, call me when you get there.
Ale dobrze, akurat idealnie się trafiło.
I might have something to help you with.
Good. I'll need it. Hey, one more thing, Stubbs. Why are you doing this?
No właśnie.
I told you, I was good for a favor.
No właśnie, widać, że to przyjaciel. Przecież się odwdzięcza. Potrafi się odwdzięczyć.
Calculating route.
Możemy do takiej osoby po prostu zrobić najczarniejszą robotę, ale jak trzeba, mm, przyjdzie ten moment, to potrafi się naprawdę odwdzięczyć.
Yards. Turn right.
Oczywiście wiadomo, że są też pewne granice tym wszystkim.
Turn left.
To już będzie który? Ósmy odcinek tak naprawdę. Powiedziałem o niektórych to w dziesięciu nawet. Widać, że jesteśmy zajebiści.
Turn right.
Ale głównie my tu w sumie bardziej się bawimy w fabułkę, więc no.
Turn left.
To będzie w sumie ostatni odcinek, najprawdopodobniej.
In two hundred yards.
I co, przejdziemy do The Ballad of Gay Złomek Ups Tony. <clears throat> I tam będzie dopiero ciekawie. Ale jak my teraz... No, to no, mam nadzieję, że chociaż y, The Ballad of Gay Tony będzie przynajmniej dużo ciekawsze, no. Choć no...
Turn left.
Ja już to mówiłem z, z serią z G T A cztery, że po prostu... Że się po prostu zawiodłem po prostu na tej serii.
You have arrived.
Myślałem, że jakoś też będą wyświetlenia w górę, tak jak było z F jeden, ale no niestety. Niektóre wyświetlenia, no ledwo do dziesięciu się łapały niektóre odcinki. Jest no trochę lipa.
Więzienie. Tu, gdzie trafiają największe zgn-, no, złoczyńce, a sami niesprawiedliwie oskarżeni ludzie.
You're getting out of here? Oh, haven't you enjoyed your time in the state's care?
What a fucking pleasure!
Oho. Czyżby?
Terry, man, we gotta pay our friend Billy a visit. He's been talking. Bring Clay and bring all the fucking firepower you got. Meet me at the Alderney State Correctional. I'm waiting.
O, panie.
My brothers, this is the last time. I appreciate this, man. It ain't gonna be easy.
Uuu.
Jonathan!
Ale będzie rozpierducha, a tak jest! Ej, halo, Johnny.
We are the lost! Ta-da! You're gonna have to comp these weapons. They're needed.
Dobra, czekaj, żeby... Dobra, full.
Sweet!
Oczywiście, rakietnica, tylko żebym nic nie odjebał głupiego. Mm, shotgun może nie. Ale mamy to. Tak, to weźmiemy, to jest dobre. No właśnie, rurobombę mamy, to trzeba skorzystać z rurobomby. Coś tu jeszcze mamy? Czy snajpa jest nam potrzebna? Mm, może nie, nie trzeba. Dobra. Zniszcz główną bramę. A, no i po to się wzięło rakietnicę. Teraz czas na rozpierdol.
Use this rocket launcher to blow the gate. Get ready!
Au! Tylko żeby nie było tak, że <laughs> zgi-, konie, że oblejemy tą misję tylko dlatego, że ktoś zginął.
Find our so-called leader!
Uhu.
You're dead!
Ale...
Get in fucking cover! We gotta clear these screws out of here, or they'll take it from behind.
Dobra. Może rakietnica nie? Tutaj? O! Headshoty, headshoty, walimy headshoty. Dobrze, że mamy full wszystko. Full pizda. Leżeć! Leżeć!
We ain't out of this yet, you know.
Nie, dobra, nikogo z góry tam nie ma, bo tak pokazywało nam.
Shooting!
O kurwa! Johnny, stawaj! Stawaj. Dobra.
You know who I am?
Tak, Johnny Klebitz. W mordę jeża kopane.
Fuck out of here, you sadistic
O kurwa, ilu ty ich jest? Halo, uspokójcie się.
Screw you!
Dobra, bierzemy shotgun tu na blisko.
I don't care if I die!
Dobry ten shotgun.
Heads down! There's a sniper on the roof!
Dobra, tym razem tego błędu nie popełnię.
You saving your gun for a special
A faktycznie jest tam snajper. Pięknie, przynajmniej nie trzeba się z nimi bawić, tylko po prostu jedna rakietnica i do widzenia. Dobra, żebyśmy nas... Leżeć!
Let's go! We gotta find Billy!
Pomału, pomału, panowie, nie raszujemy. Bo też mogą nas za chwilę moment zdjąć. No kurna, pchaj mi się tu pod, pod nos tak naprawdę. Po co, panowie?
Take out these asshole guards! Last will and testament, fuckers!
A.
Time to fucking die!
Jeszcze helikopter widzę jest na radarze.
Come on! You think I give a fucking shit? Come the fuck on!
Kolejny cyk. A, więźniów nie możemy zabić w ogóle. Ty, czekaj, moment, bo coś tu nie gra mi.
We gotta find Billy! Come on!
O, zniknął. Dobra, weźmiemy sobie trochę amunicji. Uff. No to dobry moment ta, akurat na zakończenie dodatku za-, wybraliśmy. Aha. Oho. I to nawet aż dwie. Dobra, tym razem... Nóż! Ja też mam nóż. Dlaczego nie pozwoliliście mi zestrzelić z rakietnicy, kurwy?
Clear off!
Skurwysyny jebane, gincie! A?
Fucking take it!
O kurwa, mać! To też jest ciekawie.
Shit.
No.
Only Jim was with us now.
No, Jim by się przydał w chuj teraz.
Last right, fuckhole!
Dobra, tam z góry ściągniemy. Hop. A tu jeszcze jest. Hop.
You asked for it!
Leżeć.
You're a dead man, Billy Gray!
A tu... Kolejny cyk.
You gonna kill me or what?
Everybody get down and stay down until I say it's okay.
Ile tu policji przychodzi?
I'm coming down on you, asshole! You're fucking dead!
U kurwa. Czekaj, czekaj, bo coś się tu dzieje.
Billy Gray sure does have a way of making mayhem.
O, matko. Co to było?
This what you want?
Giń.
Hey, you two I'll finish things with Billy.
Ty też giń. Dobra, żeby nam też...
Lost damn fucking sea!
Dobra.
You fucking ready for this?
Po-, pomogę wam, chłopaki. Możesz wykonać egzekucję, na której postawie, gdy mierzysz do nich.
Well, here you are, fork-tongued bastard. I've been looking for you.
No.
Johnny boy, you reached too far.
Checkmate, dude.
Szachmat, koleś.
Come on, get it over with.
A to nic jakby.
Do it! I'm doing it! <laughs> What? You waiting for a speech or something? Come on!
Dane. Hm. Coś to nie miał psychy. No ale przecież jakby on by tego na tym by... No, na tym wszystkim stracił. Jakby go jeszcze by go wsadziliby na piętnaście lat, jak to mówił Stubbs. Dobra. Panowie, spierdalamy. F, kurwa, F. A, żyją. Wydostań się z więzienia, dobra. No to już.
It ends here!
Dead. Pomogę ci. O, widzicie? Jak sobie ładnie wszyscy uciekają? O.
Calculating route.
O, od razu policja zginęła, super. Znaczy zginęła, zniknęła. Co ja gadam.
Turn left.
W ogóle jeszcze tak wracając to <clears throat> do wyścigu, to Carlos Sainz zdobył podium po raz drugi w tym sezonie. No, strategicznie...
Billy may have helped to build our club, but he sure as shit ripped it apart.
No, w sumie...
I'll forgive him the insults and injuries, but I can't forgive him that. Treacherous fucking bastard. He went insane!
No, dokładnie. No, chuja. Akurat strategicznie Carlos Sainz to wyszedł najlepiej, bo chłop normalnie startował z siódmej pozycji, a przez błędy strategiczne McLarena i ogólnie dobry start, ogólnie dobry wyścig, to
Turn.
Terry, Clay, thanks for rolling with me. This gang is fucked all to hell right now, but I'll love you brothers until I die. Man, I miss Jim. He was one princely son of a bitch.
akurat Sainz zasłużenie, bo to też
Best thing this gang ever had.
szkoda mi, znaczy może szkoda, no.
Coming or what?
Dobra, dojeżdżamy, bo nie skończę tego monologu, albo w ogóle nie skończę. O jacie, to wygląda jakby jeszcze podczas tego naszej rozróby napadli. Naprawdę szkoda mi The Lost przez to, że to co się działo, stało po, no, G T A pięć z nimi.
Johnny. Hey.
We had fun here.
Yeah, we did. But it's over.
No, koniec.
Yeah, it is. How the fuck did that happen?
You know how it happens. It's that fucked up part of people, which means good is never good enough. I mean, it wasn't enough we had to be drug dealers. We also had to be outlaws, to be maniacs, to be psychos, and to be greedy.
Well, that combination of greed and fucked up stupidity, that works well.
No, szkoda gadać.
In the government, not so good if you're a fucking crook.
Huh. Ain't that the truth?
Go ahead. Let's put this place out of its misery.
Yeah, do what you gotta do.
Come on, man, let's get out of here.
Aha, będzie podpalanko. A ten to gdzie jest w ogóle? Był taki jeszcze jeden właśnie. No naprawdę, szkoda, naprawdę szkoda tego gangu, w szczególności no, że G T A pięć zrobiono z nich najgorszych, jakich tylko się dało. Jakby oni nie zasłużyli na to, no. Jakby ludzie, no mogli przecież y, oprzeć, o nie wiem, o tych y, gang aniołów właśnie, a nie lostów. Mogli równie dobrze, kurna, by Grove Street nawet G T A pięć zrobić tych najgorszych. No. Wyobrażacie to sobie? Ko-, zrobienie z Grove Street najgorszych gang po prostu. Tak, y, tak na ten sam poziom co, y, de, no, Ballasów. No to tak samo po prostu. Dobra. Skipujemy to. Bo to co tam, napisy tylko. Weź, no, weź, powiedz, że z pół godziny. Takie jak The Lost of Damned. No i co? Tyle. Sobie zapiszemy grę od razu. Oraz na jakiś czas pewnie. Czy kiedyś wrócę do, do The Lost and Damned? Hmm. Ciężko stwierdzić po prostu. Bo mnie... No... Ty właśnie, to, to gdzie jest? W sumie to jest tego Javiera tego, Briana właśnie. No ale no, wracając do The Lostu, właśnie, no sobie wyobraźcie sobie, że z, no z Grove Street robią tak samo, jak z Lostami w G T A pięć. No, nie do przyjęcia by było. W ogóle fajnie, że mamy klucz. The La Connoisseur, dobra. Cyk. Dobrze. To było na tyle w sumie. Za dwa tygodnie, no bez przerwy, robimy od razu The Ballad of Gay Tony. Bez żadnego czekania, bez żadnej jakiejś przerwy, bo wiadomo, za tydzień będzie jedenastka, więc nie ma co robić przerwy. Wiadomo, po tych obu dodatkach będzie wiadomo fany montage, to co mi się uda pozbierać jak zwykle. Dobrze, to dziękuję wam za obecność, widzimy się oczywiście za tydzień. Z siedemnaście. Życzę wam miłego, spokojnego, bezpiecznego weekendu. Oczywiście miłych Mikołajek. No i na razie.